Jak to się mówi, siema, siemaneczko, siemanderko. Będziemy w końcu w bajajko zmieniali łańcuch z zębatką. Pierw se prowizorycznie przyłożymy go. Czy by pasował? Powinien pasować. A już jest wysmarowany. Odtąd dotąd. Będzie pasował. Czyli pierwsze, co musimy zrobić, no to wszystko podkręcać, poluzować, nie?
O, biedaku. Popatrzcie, makiel. W D czterdzieści i pomogło. Uwierzylibyście w to? Gdzie jest ta śrubka? A, tutaj. Pierw zobaczymy, czy pasuje. Ta, pasuje ładnie. Siedzi. To bardzo fajnie. Ale wypadałoby to wyczyścić. Mój ulubiony preparat do czyszczenia W D czterdzieści. Jakbym sobie ten telefon ze światełkiem jakoś tu postawił, żeby mi ładnie świecił. To by była bajka. Może być. Nie do końca, ale może być. W sumie ja chyba jakbym tutaj... No właśnie. Tak też myślałem. Że od noża to szybciej puści.
Hmm. Nie czaję, ale niech będzie. A, tu są takie wgłębienia. Dobra. No nie ma szans, żeby spadło. Zarąbiście. Albo jakbym go wziął dołem. Ty wypad. Łańcuch ogólnie idzie. Którędy on idzie? Idzie gdzieś tutaj. Nie? No. Idzie gdzieś tutaj. I wchodzi na to. Dalej powinien iść gdzieś tutaj. I tędy. Dobra. Coś już mamy. Dalej idzie tędy górą. Ja, ja to zrobię chyba na powietrzu. Bo widzę, że na zębatce tak nie za bardzo jest chętny do współpracy. Dobra, jest na luzie.
Jest na luzie. Połączmy was węzłem zębatkowym. Jest połączone. Następne dwie zaślepki. Zaślepki, gumeczki sobie nakładamy. Jeszcze trochę tego smaru wezmę. Nasmarujemy tak ładnie, żeby było całe. Zaślepka z napisem D I D, żeby było. O, tak będzie do okrągłami. Jest ładnie, pięknie. No niestety z przyczyn technicznych padła mi bateria w kamerce, bo szło mi to jak krew z nosa. Także mamy zamontowany nowy łańcuch, złoty, ładnie naciągnięty, na przedziałce jeden z groszem, a wtedy było praktycznie tutaj na końcu. Także zaczynamy zabawę od początku. Mam nadzieję, że na długo starczy i że będziemy się z nim dobrze bawić, nie? No. Także dominarek w pełnej okazałości. Możesz zaczynać zabawę od nowa. No nic. To do zobaczenia, mam nadzieję, że w kolejnym jakimś materiale. No heja.